Siemanko, z tej strony Banderek YouTube i dziś nagrywam odcinek z Minecrafta na telefon. I nagrałem już dwa odcinki, które miały ponad dwadzieścia minut, ale mi się usuwają. Mam nadzieję, że ten się nie usunie. I jak już pograłem sobie, kolega mi dał, bo jak tu jest możliwość y, multiplayer, dał mi enchant i trochę biblioteczek. Jak widzicie, o, to jest fajne, widzicie, jak to fajnie wygląda. Więc możemy sobie enchantować rzeczy. I sobie tutaj pokopałem. Na tym odcinku, co mi się usunął, yy, rozmawiałem z kolegą i sobie grałem. No ale na razie nie mogę, bo przecież się zepsuł mi ten i nie mam pochodni już, więc chyba nam wystarczy na wszystko. Albo jeszcze tutaj sobie kopie-, yy, pokopiemy, tutaj w tej, z tej strony. I zdobędziemy jeszcze z pięć tych na ten i chyba będą wszystkie narzędzia. Jeszcze tu i tam i będzie git. Mam nadzieję. Nie no, mam dużo tego. Więc... O nie, co tu się stało? Coś mi się pobagowało. <clears throat> eee, a, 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 sticky, sticky, sticky. Mm. Dobra. Sikiera, motyka, miecz. Sikiera, motyka, miecz, X. Jeszcze kilo. A te rzeczy jeszcze będziemy mieć. I jak nam się skończą, to weźmiemy sobie tamto. I dziś będziemy w tym odcinku, znaczy w tym odcinku dziś będziemy budować domek, więc zbieramy już drew-, drewno. No okej, okej. Jakoś nam idzie. Mm. I tu jeszcze wykopiemy. I myślę, że nam będzie starczyć na taki malutki domek. Ja na razie chcę taki malutki. Mam łóżko jakby co. Mam? Mam. <laughs> Musiałbym to wszystko tutaj ogarnąć, ale to później. E, teraz sobie zrobimy drewno, na razie te drewno. Mam już prawie stak tego drewna, więc fajnie, mam już jakieś, to bym połączył. Nie, niestety nie mam. To budujemy odtąd.
No i dobra, więc będziemy budować. To będzie na razie takie. Znaczy podłoże będzie z tych desek, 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 desek. Jeszcze tą sobie zniszczymy, bo to źle wyszła. Będziemy mieć taki mały domek. Znaczy on będzie duży. Nie będziemy go chyba zmieniać do dziesiątego odcinka. Bo ta seria będzie polegać, że jak przejdziemy już do endu, to będzie już koniec serii. Myślę, że tak będzie odpowiednio, bo jak przejdziemy Minecraft, to po co kontynuować serię przecież, nie? Tutaj jest to, więc to nam będzie przeszkadzać. To o tutaj tak, tak. Tak, tak. O nie. Okej, tu, tak. Tu, tak. Tu, tak, tu, tak. Tutaj będą drzwi. Tutaj, w tym miejscu nie. Tutaj będą drzwi. Tutaj będzie taki domek fajny. Mam nadzieję, że wam się spodoba mój domek. Nie umiem budować zbytnio domków w Minecraft. Te drzewo trzeba ściąć. Mm, tutaj to, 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 to. No i będziemy mieć takie coś. I teraz sobie zrobię drzwi. Oj. Drzwi, drzwi. Skrzynka też nam się przyda. Chest i drzwi. Drzwi. O, tu są drzwi. Kurde, trzy nam się zrobiły. To zrobimy tutaj i będziemy mieć podwójne drzwi. Będzie to fajnie wyglądać. Na razie nie będziemy otwierać, bo nam jakiś creeper pewnie wejdzie do domu i rozsadzi wszystko. Tutaj to. I za kurczaka pójdzie, nie wiem co, nic chyba. Za kurczaka pójdzie, o, mm, gdzie mam w ogóle deski? Deski. Mm, zrobimy, bo tutaj będzie ten, nie tutaj, tam będzie magazyn ze wszystkimi rzecz, rzeczami, tymi craftingami i piecami. O, o. I teraz crafting table. No i fajnie to wygląda. Teraz sobie przełożę trochę rzeczy, czyli to będzie drewno, bo to mi się już nie przyda, albo prze-, przyda, może się przyda. Kurczak, dirt, cały dirt. To nam się nie przyda na razie. To też się nam nie przyda. Trzcina nam się też nie przyda, to też. No i wełna też się nam nie przyda. Arbuz, nie wiem, przyda nam się.
Nie. Co ja zrobiłem? Mm. Myślę, że to nam się nie przyda. To też. To nam się przyda. Nie wiem, to on też nam, może nam się przydać. To nam się nie przyda i chyba tyle będzie z tych rzeczy. Teraz sobie wszystko poprzekładamy tutaj. Tutaj będzie melon, a tutaj będzie łóżko, bo chcę postawić. Aha, to jest to. <clears throat> Nie wiem, gdzie ma być łóżko. Nie, nie będzie przeszkadzało, więc tutaj. Kurde, już się robi ciemno. Tutaj chcę takie półeczki zrobić. Nie wiem, czy to będzie wyglądało jak półka. Mam nadzieję. Yy, tam nie mam craftingu przecież. No i spadłem. Oj, gdzie ja wchodzę? Nie mamy jedzenia. Mamy dużo jedzenia, ale na razie to nie jest potrzebne. We wszystkie kolory to zrobimy, które są możliwe w Minecrafcie. Nie no, oczywiście żarcik, ale tutaj jest ten, czyli to będziemy, będziemy musieli ściąć. No i na razie lecimy sobie tutaj przy półce. Tutaj, tutaj. Tutaj jest taki znakiem, żeby była kopalnia w domu, ale mały ten domek jest, bo mam jeszcze tutaj inne rzeczy. No i <laughs> tutaj będzie jak na drzwiach, na poziomie drzwi. No jeszcze tutaj i tam i będzie już skończony. Znaczy drugi blok. To musimy zniszczyć, to też. Nie, co ja tnę? Tylko jedno. A gdzie ja to kładę? Coś jasno się robi, nie wiem dlaczego w tym Minecrafcie. Tam mam ten. A, bo to przecież książka rozświetla. No i dobrze. Nie wiem. Tutaj jest to drewno.
Teraz te. Drewno. Nie, nie mogę wejść. Muszę sobie wejść tędy. Zamykamy drzwi oczywiście, żeby żaden nam creeper nie weszedł. Nie udało się. Jeszcze raz, w tą stronę. Jest. Tam jest jakaś pigi. Świnia. Jak ja to postawiłem? Źle postawiłem. Nadzieję, że ten dom wam się spodoba. To jest taki zwykły dom. Napiszcie w komentarzu, czy dobrze zrobiłem dom, czy ładnie. Kurde, tam jak nie, dos- nie doskoczę, bo tam jest ten, ten. Teraz może mi się udać. Jest, udało się. Fajnie. Było. Mm-hmm. Seria będzie długa. O nie, nie mamy desek, więc musimy teraz pozbierać sobie. Jest noc, to się prześpijmy. Nie tracę coś jedzenia. Nie wiem dlaczego. Okej, na pięć łapek pamiętajcie, że kolejny odcinek z tej gierki, z Minecrafta. Możemy na trzydziesty level. Dobra, to mamy max enchant. Dawaj łopatę. Łopata, idziesz tu. Gdzie jest łopata? A, tam. Jest już jasno, więc możemy iść. Bo to drewno, które to było, to chyba te było. Zbieramy sobie. Najzwyklejsze to jest. Najzwyklejszy domek na świecie. Najzwyklejsze drewno. Akacjowe jest rzadkie. Co tam się pali, czy co? Nie, nic się nie pali.
Żeby mi creeper nie weszedł do domu, ja zamknę lepiej drzwi. Wow. Prawie spadłem do kopalni. Mm. To jest to drewno? O nie, to jest te. To musi być trochę czarniejsze. Shit. Deszcz pada. A ja muszę znaleźć jeszcze to drewno. Nie wiem, które to drewno było. Tak na ten, bo ono było czarne, a ja nie wiem, gdzie są czarne drewna. To jest takie jasne. O, to jest ten czarniejszy, takie czarniejsze. I od razu zobaczyć, czy to to drewno. To jest te drewno. No to ja nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, gdzie to się znajduje, jakie to jest drewno. To jest takie czarniejsze drewno, kurde. Nie mogę takiego znaleźć. Burza jest. No i szukamy, żeby nie zgubił się od domku daleko. Znaczy, jakby się zgubił, to by było słabo. To jest takie sprak. To jest takie czarne bardzo, czyli muszę poszukać tego czarnego. Możecie mi podpowiedzieć w komentarzach, gdzie to było. Bo już takie rąbałem drewno nie zrąbałem. Nie skończyłem tego drewna. Może gdzieś tu... Może te? Chyba te, nie? Nie, no to to same. Kurde, no to musimy skończyć z tego. Będzie brzydki chociaż domek. Hmm. Będzie brzydki domek. No. Trudno chociaż, żebyśmy mieli domek. Dobrze. Dobrze, że będziemy mieć chociaż domek. Oczywiście nie będę grał poza odcinkami w tego Minecrafta. O, no kurde, uderzam w te drzewo cały czas. Mm, teraz tutaj kończymy. Żebym tam doskoczył. To jest, a tam jest ten na łóżku. Można sobie przez łóżko przecież przejść. Teraz to tak będzie wyglądało. Kolorowo.
Jak chcecie y, odcinki z moją siostrą albo kolegą, to napiszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że te odcinki nie będą takie nudne. Znaczy, żeby wam się podobały, bo wiecie, y, dwadzieścia minut nagrywania to jest długo, nie? Zrobię sobie pochodnie takie inne. Znaczy z drewna, cztery drewna szybko zostawiłem sobie. Jak zostanie, to sobie przepalę drewno. I przepalę z, z desek, no. Deskami przepalę. Tutaj myślę, że nad tym nie będzie żadnego problemu, żeby zostawić, bo tutaj nie potrzebuję. No i nie mogę. Naprawdę? Muszę to zrąbać. Jest, udało mi się. Jakby jakiś youtuber M W K na przykład oglądał. Ale było fajnie. Dobra, zrobię to drewno stąd. Bo tutaj nie potrzebuję drewna. I obstawię ten ten i będzie git. Jeszcze tutaj zrobię to drewno. Tutaj podskoczę pod nie. Ja też zbiorę. Tutaj nie potrzebuję już. No i chyba będzie dobrze. Jeszcze tutaj sobie przecież muszę. Jezu, czego to tutaj jest? Jak to miało być normalny ten? Dobra, to był Minecraft na telefon. I już będziemy kończyć ten odcinek. Jak chcecie więcej takich odcinków, to pięć łapek w górę i wleci od razu kolejny odcinek. Jak wam się spodobało, jesteś nowy, to zasubskrybuj kanał i siema.